Cześć, witajcie. Z tej strony Bartosz. W tych pięknych okolicznościach przyrody nad Oceanem Atlantyckim chcę nagrać trochę materiału. Będzie to materiał przerywany, bo tutaj warunki nie są kontrolowane w pełni przeze mnie. Nie jestem też sam. Dość mocno wieje od strony oceanu. Tutaj specjalnie mikrofon mam zawieszony z tej strony głowy, aby, aby nie było nieprzyjemnych efektów. Nieprzyjemnych efektów dźwiękowych po waszej stronie. I już kilka razy nagrałem, kilka razy nagrałem, tutaj moje dziecko się do mnie jeszcze odzywa. No i kontynuując, zadowolony jestem. Minęło dwa i pół roku. Tak, moja żona się śmieje, będzie pan zadowolony, ale ja nie będę zadowolony, tylko ja już jestem zadowolony po tym, jak mnie abortowano ze środowiska Świadków Jehowy. Wyrugowali mnie za to, że mówiłem, co myślę i że też krytycznie się wypowiadałem o osobach sprawujących przewodnictwo, tak delikatnie mówiąc, no, o ojcach dyrektorach, o tak to powiem. Nie wolno krytykować ojców dyrektorów tej organizacji, to znaczy ciała kierowniczego. Świadkowie Jehowy sami tego nie zauważają, nie widzą tego, nie...
Patrz, jak on zrobiony jest.
O, i, i nie, nie, niekontrolowane okoliczności trochę mnie tutaj wytrąciły z, z wątku. Dobra.
Pochwalić się, niektórzy mają bardziej przerąbane.
No.
Ktoś poświęcił, nie wiem, życie swojego rodzica, bo nie podał mu krwi.
O właśnie, teraz mi żona mówi o tym, nie? Że, że dlaczego nagrywam, że chcę się niby pochwalić, gdzie ja jestem. W pewnym stopniu tak, a w pewnym stopniu nie, nie o to chodzi. Warunki oczywiście, w których jestem, gdzie jestem, mają wpływ, mają pokazać to, że o ile w dwa tysiące siódmym, ósmym, dziewiątym roku byłem w ciemnej dupie życiowej, naprawdę byłem totalnie w ciemnej dupie życiowej, tak dzisiaj jestem na Florydzie, blisko Miami Beach, można zrobić duży przeskok w życiu. I to ma cel tego nagrania. To ma cel, aby nie ograniczać się do, do horyzontu, do pola widzenia, a móc pójść w życiu daleko dalej. I nie chodzi o to, aby korzystać z życia garściami, absolutnie. Bo przyjazd tutaj na drugi kontynent ma jak najbardziej sens, ma duży sens. Zrozumienie tej odmienności pomaga też odkłamać rzeczywistość, w której my sami mieszka-, mieszkamy i funkcjonujemy. A nasza rzeczywistość, w której żyjemy, jest bardzo, bardzo zakłamana. I w tym, co pewnie nie usłyszeliście, co żona moja mówiła, żeby nie, nie odwracać się wstecz, żeby nie żyć już tymi starymi sprawami, tym bagnem tak naprawdę. Jak najbardziej Moja żona ma rację. Ja odwracam się nie tyle, odwracam się, żeby tym żyć, ale żeby edukować. O, przyznam się, że lubię być ważny, jeżeli komuś pokazuję y, jakiś przykład i mówię, no tak jak trochę jak świadkowie, nie, jak, jak mają żyć. Nie, nie chodzi o to, żeby wam mówić, jak macie żyć, tylko chcę wam powiedzieć, abyście się nie ograniczali, abyście pokonywali samych siebie. To jest najważniejsze. Największym ograniczeniem sami dla siebie jesteśmy my sami. A dodatkowo na to dochodzą inne zewnętrzne czynniki, takie jak, jak tkwienie w organizacjach religijnych, które kreują cenzora. Cenzor jest tutaj kluczowy, który siedzi ci na ramieniu i nakazuje ci odpowiednio się ubierać, odpowiednio myśleć, odpowiednio postępować. Często to są wręcz przekonania, to wchodzi w twoje przekonania, które nie są twoimi własnymi przekonaniami. Należałoby takie przekonania odrzucić i zbudować samego siebie od nowa. A żeby to zrobić, trzeba cofnąć się w gruncie rzeczy do swojej rodziny. My wywodzimy się od swoich rodziców, od swoich dziadków i jeżeli chcemy zrozumieć samego siebie i znaleźć swoją ścieżkę w życiu, należałoby poznać właśnie swoją rodzinę w pierwszej kolejności.